Karol Krzeszowiec, zapraszam na program Gościniec Radia Września. Na sam początek powiem, że dziś jest poniedziałek, nagrywamy to spotkanie, a moimi Państwa gośćmi są pielęgniarki z Wrzesińskiego Szpitala. Moimi i Państwa gośćmi są przewodnicząca Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych we Wrześni, Violetta Rybczyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiceprzewodnicząca Związku Bogumiła Sroka. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Oraz sekretarz Związku Ewa Kusztal. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Szanowne panie, rozumiem, że rozmawiacie cały czas z zarządem szpitala na temat wynagrodzeń.
Dokładnie tak i proces tych rozmów toczy się właściwie od listopada zeszłego roku, w momencie kiedy złożyliśmy postulaty płacowe, nie tylko dotyczące grupy pielęgniarek i położnych, ale także wszystkich pracowników. Natomiast dzisiejszy dzień jest dniem, który jest wyrazem solidarnościowego poparcia dla pielęgniarek i położnych z Polski, które w czterdziestu szpitalach przystąpiły do strajku ostrzegawczego. I rzeczywiście w jednym z punktów yy, złożonych postulatów w listopadzie zazębiamy się z postulatami, które złożył Zarząd Krajowy. Natomiast jesteśmy już po którejś tam serii rozmów z naszym pracodawcą i jest szansa, że, że ten jedyny, taki chyba dla nas najważniejszy postulat zostanie zrealizowany.
Rozumiem, że dlatego wspieracie swoje koleżanki z pozostałych szpitali z całego kraju, ale nie zdecydowałyście się na to, żeby właśnie zrobić ten strajk ostrzegawczy.
Nie, dlatego że nie przystąpiliśmy do procedury sporu zbiorowego, która na, w którejś tam, na którymś tam etapie pozwala na przeprowadzenie dwugodzinnego takiego strajku ostrzegawczego, czyli generalnie musimy jako strona związkowa postępować zgodnie z prawem. I dlatego też nasze poparcie dzisiaj solidarnościowe. W szpitalu to wygląda w ten sposób, że, że wieszone są plakaty, które były wzorem przez Zarząd Krajowy opracowane. Mamy przyjemność tutaj u Państwa być gośćmi i, i, i w ten sposób zasygnalizować, że, że popieramy dziewczyny, które jak najbardziej no, mają słuszne postulaty wcześniej postawione, mają dodatkowo swoje wewnętrzne jakieś tam postulaty i, i o to chcą powalczyć. A jednocześnie też rozmawialiśmy na, na, na łamach Gazety Wrzesińskiej, która też jak gdyby w małym stopniu naświetliła nasze problemy związane z wynagrodzeniami i pewnie nie tylko, bo ta ustawa, która w tej chwili jest sprawą kłopotliwą, jest ustawą potrzebną, tylko nie w takim kształcie. Ona spowodowała zbyt wiele kontrowersji, tak jak wiele w ostatnich lat ustaw, które się pojawiały w ochronie zdrowia, nie były do końca jak gdyby konsultowane może z grupami zawodowymi, nie tylko pielęgniarkami położnymi, ale takimi, żeby były to ustawy, które gwarantowałyby wszystkim pracownikom ochrony zdrowia, medycznym i niemedycznym, poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, szacunku i to się przejawia niestety na wynagrodzeniach, prawda? Bo, bo przyznajmy rację, że, że nikt nie pracuje dzisiaj jako filantrop, tylko pracujemy po to, żeby zarabiać pieniądze, prawda?
Musimy utrzymać siebie i swoją rodzinę.
Niemniej jednak yy, te pieniądze są potrzebne, ustawy są potrzebne, ale chci- nie chcielibyśmy być postrzegani jako grupa zawodowa, która tylko walczy o pieniądze, ponieważ jesteśmy zawodem,
Mhm. Dobrze.
jakiegoś zaufania społecznego i też zależy nam na tym, żeby nie uznawano nas jako grupy awanturników, bo to nie tak, bo mamy praktycznie historię swojego związku ponad dwudziestoparoletnią.
Nie przypominam sobie, żeby pielęgniarki wyszły na ulicę palić opony.
No nie, no nie.
Więc myślę, że nikt tak, nikt, nikt, nikt tak na was nie patrzy, tak mi się wydaje.
Czyli nigdy nie emocje, tylko rozsądek.
Ale gdybyśmy mogli wytłumaczyć słuchaczom, trochę przyspieszam, bo czas, czas antenowy jednak ograniczony.
Myślę tak. Mhm.
O co chodzi z tymi podwyżkami, z tymi pieniędzmi? Jakie są nierówności płacowe? Bo tutaj nierówność płacowa, ale chodzi o pielęgniarki, które mają wykształcenie wyższe, wykształcenie troszeczkę niższe, wykonujecie to samo i różnie się płaca, tak?
Różnie się płaca. Jest to spowodowane jak gdyby segregacją. To już brzmi źle, ale posegregowano grupy zawodowe.
Dlaczego segregacją aż tak brzydkiego słowa panie używają?
Brzydkiego słowa uznało, u, użyłam. Ponieważ tak, jak najbardziej cenimy pielęgniarki, położne i wszystkie inne zawody medyczne, które mają pokończone wyższe studia, porobione specjalizacje i w naszym szpitalu jest to dodatkowo jak gdyby premiowane tym, że wpisaliśmy w regulamin wynagradzania pięcioprocentowy dodatek, który jest uzależniony od wysokości podstawy y, zasadniczej.
Mhm. Mhm.
I
Rozumiem, że w przypadku osób, które mają niższe wykształcenie, ta podstawa jest niższa.
ta podstawa jest niższa i nie ma tego dodatku.
Czy dużo niższa jest ta podstawa? Możemy po, o tak porozmawiać.
Powiem tak, wysokość podstaw była regulowana właściwie na przestrzeni od dwa tysiące trzynastego roku, dwa tysiące trzeciego roku, przepraszam, kiedy to właśnie właśnie z inicjatywy naszego związku zawodowego, mówię o, o, o pielęgniarek, który na zasadzie terenu, regionu czy wiel-, całej Polski, wprowadzona była ustawa dwieście trzy, która gwarantowała wzrost wynagrodzeń wszystkim pracownikom. Ustawa dwieście sześć Wędlowska z roku dwa tysiące szóstego roku, gdzie Białe Miasteczko, taka szyb-, szybciutko to powiem, dała nam możliwość uzyskania wzrostu wynagrodzeń, gdzie w samym zapisie prawnym mogliśmy z-, skorzystać z takiego rozwiązania, że siedemdziesiąt pięć procent środków, które pielęgniarki wtedy wynegocjowały, można było przeznaczyć na naszą grupę zawodową.
Mhm.
My w szpitalu zrobiliśmy wartościowanie stanowisk pracy. I od tego też te podstawy były uzależnione, kto na jakim miejscu pracuje, w jakim stanowisku. To był taki bardzo duży klucz i według tego klucza żeśmy to wartościowanie zrobili. Zrobiliśmy podwyżkę dla wszystkich pracowników. Potem ustawa Zembalowa, która dotyczyła tylko naszej grupy zawodowej i to jest taki proces dochodzenia do jakiejś podstawy. I w tej chwili kontrowersyjna ustawa pana, w cudzysłowie pana Niedzielskiego, to jest jak gdyby nawiązanie do ustawy z dwa tysiące siedemnastego roku pana ministra Radziwiłła, która wcześniej zakładała wzrost wynagrodzeń każdego roku o dwadzieścia procent różnicy między tą podstawą, którą mamy, a tą, która jak gdyby zaplanowana jest w ustawie. Teraz skok jest potężny. Zróżnicowaliśmy pielęgniarki położne z wyższym wykształceniem, ze specjalizacją na, bar-, na, na współczynniku tam jeden zero sześć.
Rozumiem, że te pielęgniarki zarabiają znacząco więcej niż pielęgniarki, które nie mają.
Mają, mają zarabiać znacząco więcej, gdzie z pochodnymi będzie to różnica nawet trzech tysięcy złotych.
Mają zarabiać. Ale... Mhm. Ale proszę mi powiedzieć, czy to nie jest tak, że czy, właśnie, czy pielęgniarki, które zarabiają więcej, również strajkują, również popierają te postulaty?
Tak, tak. No jesteśmy grupą, mam nadzieję, jednolitą, która się no, potrafi w takich sytuacjach no, solidaryzować.
Chwała przy...
Czyli nie, działa, nie działają w swoim interesie, widzą interes ogólny.
Nie.
A dobrze, może wbije kij w mrowisko. Natomiast wykształcenie to w bardzo wielu zawodach jest czynnik, który świadczy o tym, że, że otrzymujemy wyższą pensję.
Tak.
I teraz z jakiej racji o pielęgniarka, która poświęciła dodatkowych kilka lat swojego życia na naukę, nie może zarabiać, bądź ba, nie powinna zarabiać więcej od pielęgniarki, która tych kilku lat na naukę nie poświęciła z różnych powodów, bo się, bo się nie ułożyło, bo się nie udało, nie wnikajmy już w to.
No i to jest właśnie rozwiązanie do organizacji zakładowych, dlatego że mamy tworzone regulaminy, tak? W każdym zakładzie pracy pracu, pracuje się na regulaminie wynagradzania, pracy w funduszu socjalnym i w naszym regulaminie jest możliwość otrzymania dodatkowego wzrostu wynagrodzenia przez pracodawcę po ukończeniu, po okazaniu się, po ukończeniu jakiejś tam szkoły wyższej czy skończonej specjalizacji.
Mhm.
Natomiast myślę, że chyba to jest na tyle czytelne, że yy, oprócz tego szacunku i tej, tej gratyfikacji, dodatku i, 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 i powiedzmy dodatkowego wzrostu z powodu regulaminu, każda z nas musi dysponować tymi samymi umiejętnościami, tak?
Myślę, że to nie podlega dyskusji, bo osoby, które mają doświadczenie praktyczne, no ale dalej wracamy do punktu wyjścia, prawda?
No właśnie.
Ktoś poświęcił o trzy cztery lata swojego życia więcej na to, żeby się uczyć teorii, no i w, w zamian za to tak jakby ma wyższą podstawę na samym początku.
Jasne. Dokładnie tak, ma pan rację, z tym, że no nie można jak gdyby wprowadzać tak potężnej dysproporcji, tak? I która, która
Ale nie jest to segregacja, tak jak pani powiedziała na początku, brzydko.
no sama ustawa jest segregacją naszą, tak? No tak, no ona rzeczywiście jest niefajna. Dlatego też trzeba robić wszystko, żeby te ustawy stały się proludzkie, <laughs> propracownicze. Dlatego też rola związków zawodowych
Ja myślę, że każdy chciałby zarabiać więcej i, i, i równiej i żeby nam wszystkim wystarczyło, prawda? Bo gdybyśmy, nie wiem, wszyscy... Ja myślę, że gdybyśmy, nie wiem, zarabiali po dwadzieścia tysięcy miesięcznie, to nikt nie miałby nic przeciwko, żeby dziesięć tysięcy miesięcznie płacić podatku, prawda? Byłoby nas stać. Spoko.
no, byłoby nas stać.
Dobrze, czy to jest jedyny postulat, taki najważniejszy, od którego uzależniacie, że tak powiem, swoje dalsze kroki? I czy, i czy w ogóle bierzecie pod uwagę, przepraszam, to, że przystąpicie do tego ogólnopolskiego strajku?
To jest naj... Jeśli pracodawca nie zrealizuje tego ostatniego punktu, czyli jak gdyby zagwarantuje wzrost wszystkim pielęgniarkom i położnym zgodnie z tą ustawą pana, Radziwi- pana Niedzielskiego od pierwszego lipca, bo co jeszcze warto zauważyć, nie wszystkie osoby zakwalifikują się z naszej grupy zawodowej na wzrost wynagrodzeń. Tych osób będzie mała garstka, więc sobie nie wyobrażam sytuacji, że mamy nie dopilnować tej sytuacji, żeby
Czyli chcecie, chcecie w takim razie tym regulaminem wewnętrznym wyrównać możliwość podniesienia zarobków tej grupie osobowej.
dokładnie dać możliwość uzyskania wzrostu wynagrodzeń każdej pielęgniarce i położnej. I to jest w tej chwili najważniejsze.
A jeśli nie? A jeśli nie?
A jeśli nie, no to to będzie taka przyczyna, że można by było wejść w spór zbiorowy i całą procedurę rozpocząć. A przecież myślę, palenia opon nie będzie.
Ale palenia opon nie będzie.
No mamy młodego i mądrego prezesa, który jest od kilkudziesięciu miesięcy u nas.
Uczymy się ze sobą rozmawiać, idzie, jest to na dobrej drodze, więc zakładam, że, że to, co zadeklarował pan prezes na ostatnim spotkaniu, no, zakończy się porozumieniem. Więc myślę, że taki będzie finał.
Proszę Państwa, i, i tym my też zakończymy, bo kończy się nasz czas antenowy. Mam nadzieję, że nie dojdzie do żadnej eskalacji i obie strony się dogadają. Moimi i Państwa gośćmi były przewodnicząca Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych we Wrześni Violetta Rybczyńska, dziękuję.
No, dziękuję jeszcze raz.
Wiceprzewodnicząca Związku Bogumiła Sroka, dziękuję. I Ewa Kusztal, sekretarz Związku.
Dziękuję, wszystkim zdrówka życzymy.
Dodam tylko, że pani wiceprzewodnicząca i pani sekretarz nie odzywały się, gdyż mają taką przewodniczącą, która nie pozwala dojść do głosu po prostu.
No może. <laughs> Ja chętnie oddam głos.
<laughs> Ale chyba, ale, ale chyba na tym, ale chyba na tym polega, żeby ten lider mówił za wszystkich.
<laughs>
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.